Cześć wszystkim, Gregory Podwodny Świat, HYDOR dwieście pięćdziesiąt, reanimacja po zimie i dziewięciomiesięcznym bezużytku. Tak on wygląda zewnętrznie. Tu był podłączony pod sto dwanaście wcześniej i po zimie pękło mi dno. Pęknięcie jest dosyć obszerne. Tak jak tutaj widać, wystawało. Odeszło sporo. No to od spodu widać, że jest taki pająk jakby. Sięga od brzegów do brzegu.
No więc panie
No i
i panie, reanimacja filtra HYDOR dwieście pięćdziesiąt się powiodła. Wycieków nigdzie nie widać. Wiaderko suche w miarę, jak było. Suchutko jest. Rękę wkładam, żeby nie było. I woda się filtrowała. Tam tylko jeden koszyk włożyłem z, z watą, z włókniną. Czyli filtr działa, można podłączyć do sto sześćdziesiąt chyba. Zastanowię się jeszcze. Stał cały tydzień na przymrozku, na, na balkonie. Dno odszczeliło. Zakleiłem silikonem tym akwariowym.
dziękuję i zapraszam na następny film.